Come here now, girl.
W kraju, w którym najważniejsze były tradycja i honor, stary mistrz Zaczynamy trening.
Nawałka.
Wyćwiczył pięciu najlepszych
Piłkarzy.
Jacy stąpali po ziemi. Ale z największym wyzwaniem dopiero przyjdzie mu się zmierzyć.
Nadchodzę! Nie ma windy. Ale co tam?
Film twórców komedii.
Stonoluga i pora na stonogę.
Co tak stoisz?
Bazdan.
Pokaż, co potrafisz.
A oni tak się będą gapić? Czy może czymś się zajmą? Czy tam coś ewentualnie?
No uderz wreszcie.
To będzie jak grom z jasnego nieba. Stopy wirują, dekoncentrują wroga. Stary, aż się rozmywam! Styl niedźwiedzia, kochany!
Uderzasz czy nie?
Zatkało.
Everybody was kung fu
Jesteś gotowy? Gotowość to moje.
Those cats were fast as lightning.
A będę mógł przebijać ściany, odbijać strzały oczami?
Skup się.
I znikać?
Skup się. Ten grubas nie może być wybrańcem. Musisz w niego uwierzyć.
Au! O! To było genialne! Mogę jeszcze raz?
Jeżeli skupisz się na walce, będziesz do bani. Jedyne, co do ciebie przemawia, to Poczęstuj się, jeżeli dasz radę.
Kartki.
Derol.
Przedstawia film Kung Fu Całkiem nieźle.
Pazdan. Pazdan. Nieźle, raczej <laughs> klasa sama w sobie!
Tak, masz rację. W sobie.
Now go to work, bitch.